Siemanko! Dzisiaj ruszają rozgrywki Saudyjskiej Ligi. Bardzo bogate kluby po raz kolejny stoczą ze sobą pojedynek o mistrzostwo. W tamtym roku mistrzem Arabii Saudyjskiej został klub Karima Benzemy Al-Ittihad, pokonując chociażby Al-Hilal i Al-Nasser. Jak będzie w tym roku? Oto moje typowanie. Okej, mamy 18 drużyn. Trzy drużyny z dołu tabeli spadają do Division 1, a trzy na górze awansują do Azjatyckiej Ligi Mistrzów. Jak coś, przepraszam za mój amatorski arabski w czasie czytania nazw drużyn. No to zaczynamy. 18. miejsce Al-Akhdoud. Zespół, który niedawno awansował do Saudi League, od 2 lat zajmuje dolne pozycje w lidze. Zawsze blisko miejsc spadkowych, a ten sezon według mnie będzie dla nich ostatnim w najwyższej lidze saudyjskiej. Miejsce 17 Al Riyadh. Klub ze stolicy również bazuje w dolnych częściach tabeli. Moim zdaniem również w tym sezonie zaliczą spadek. 16. miejsce Damak. To również następna drużyna, która moim zdaniem w tym sezonie będzie miała ciężki orzech do zgryzienia, biorąc pod uwagę, że Beniaminki w tym sezonie są na tyle mocne, aby się utrzymać. 15. miejsce Al-Clay. Drużyna, która wywalczy rzutem na taśmę utrzymanie. 14. miejsce Al-Naima. Jeden z pierwszych Beniaminków, moim zdaniem utrzymanie również rzutem na taśmę. 13. miejsce Al-Hazem. Kolejny powracający Beniaminek również z pewnym utrzymaniem. 12. miejsce Al-Fayha. Typowy średniak w lidze saudyjskiej, bezpieczna pozycja w tym sezonie. 11. miejsce Al-Kholood. Drużyna w tamtym sezonie zajęła fajne 9. miejsce, a dla większości mogło to być spore zaskoczenie, a w tym roku będzie troszkę wyżej. 10. miejsce Al-Tawun. Drużyna, która może zaskoczyć pozytywnie, ale również i negatywnie. Zdecydowanie nie potrafię powiedzieć, co z nimi może się zadziać. 9. pozycja Al-Fateh. Była drużyna Jensa Gustafssona, byłego trenera Pogoni Szczecin. Moim zdaniem zaliczy całkiem niezły sezon, jednak bez fajerwerków. 8. pozycja Al-Ettifaq. Drużyna z aspiracjami na wyższe cele, ze wzmocnieniami, które zostały dokonane przez tą drużynę, będzie na pewno ciekawiej.
Siódme miejsce Al-Shabaab. Drużyna, która często się myli z drużyną Al-Ettifaq, chociażby z tych, że mają bardzo podobne loga. Drużyna również z aspiracjami na wyższe cele. Zobaczymy, co w tym roku wyjdzie z tego wszystkiego. Szóste miejsce Noim. Moim zdaniem ten Beniaminek będzie czarnym koniem tych rozgrywek i zajmą dobrą pozycję w tym sezonie. Piąte miejsce Al-Qadisiyah. Drużyna, która w tamtym sezonie była Beniaminkiem i zajęła czwarte miejsce z napastnikiem Pierre-Emerick Aubameyangiem, który zdobył, uwaga, 17 bramek. W tym sezonie bez tego zawodnika, ponieważ był transfer do Marsylii, na pewno będzie ciężej, jednak coś podpowiada mi, że w tym roku również będzie i tak dobrze. Czwarte miejsce Al-Ahli. Drużyna, która co rok goni tych największych, w tym sezonie bez Roberto Firmino, który na 17 meczy zdobył 5 bramek. Również lekko wzmocniona, ale może być ciut ciężej niż sezon temu. I czas na czołówkę, na tych największych. I moim zdaniem trzecie miejsce zajmie Al-Ittihad. Mistrz tamtego sezonu z trenerem Laurent Blanciem i Karimem Benzemą, N'Golo Kante do samego końca będą się bić o trofeum, jednak się to nie uda moim zdaniem. Drugie miejsce Al Nassr Riyadh. Cristiano Ronaldo moim zdaniem wciąż bez trofeum w Arabii Saudyjskiej, bo moim zdaniem ligę wygra numer 1 Al Hilal. Po wpadce z tamtego sezonu Al Hilal ze wzmocnieniami w tym roku będą dominować i zakończą rozgrywkę z pucharem. Jeżeli Wam się mój filmik podobał, zostawcie suba i łapkę. Do zobaczenia do następnych filmików.